Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej dzisiaj po spotkaniu pierwszej rundy Fortuna Pucharu Polski K S Z O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć Warta Poznań. Witam serdecznie dziennikarzy, którzy pracowali podczas dzisiejszego spotkania i szczególnie ciepło, co zwykle czynię z wielką przyjemnością moich gości po prawej stronie w osobach trenera Dawida Szulcza, Szulczeka, Szulczka, nie wiem. Dobrze, wiemy, że trener Dawid Szulczek, o, tak będzie najłatwiej.
Szulczka.
I Rafała Wójcika, szkoleniowca drużyny pomarańczowo-czarnych. Tradycyjnie prosiłbym, by trenerzy w pierwszej kolejności odpowiedzieli, jak oceniają dzisiejsze spotkania. Potem, jeśli będą pytania z sali, prosiłbym o odpowiedzi na te pytania. Dawid, bardzo proszę, twój komentarz do boiskowych wydarzeń dzisiejszego meczu.
Wiedzieliśmy, że ta poprzeczka będzie zawieszona wysoko, bo K S Z O jest bardzo dobrze zorganizowaną drużyną. Moi asystenci robili analizę, oglądałem też te ostatnie spotkania i wiemy, że jest tutaj trener, który jest bardzo dobrze przygotowany taktycznie i widać to po drużynie. Mieliśmy okazję też, jak byłem asystentem w rozwoju, mierzyć się z trenerem. Trener prowadził wtedy w drugiej lidze Stal Stalową Wolę. I przez pierwsze kilka akcji mieliśmy problem, bo przeciwnik miał dobrze przygotowany atak pozycyjny na nas, tak też padła bramka. Wyciągnięty, wyciągnięty nasz stoper, biegająca ósemka, przewaga. Świetny timing, jestem pod wrażeniem. Musieliśmy zrobić drobną korektę w ustawieniu. Dobrze, że udało nam się uspokoić trochę wydarzenia, strzelić dwie bramki. No i myślę, że też ta, ta druga połowa już, no też nie ma co ukrywać, praktycznie na każdej pozycji moi zawodnicy są indywidualnie lepsi od zawodników K S Z O i to było widać w takich stykówkach. Mm, dlatego byliśmy bardzo często na połowie przeciwnika, ale poświęcenie, z jakim grali piłkarze z Ostrowca i to, jak bronili dostępu do swojej bramki, e, ogromny szacunek za to i myślę, że dużo radości jeszcze tutaj i trener, i, i piłkarze wam wszystkim przyniosą. E, bo mierzyliśmy się z drużyną, która moim zdaniem wygląda lepiej niż inne drużyny trzecioligowe. Gramy często sparingi z drużynami trzecio-drugoligowymi i na pewno tutaj wysoki poziom, jeśli chodzi o taktykę i o to, jak ci zawodnicy pracowali na boisku. Także jestem pod wrażeniem, bardzo, bardzo trudny to dla nas mecz, jeśli chodzi o, o też takie emocje, bo wiadomo, że każdy z tych piłkarzy, który dzisiaj wybiegł w koszulce Warty i każdy z nas trenerów ma świadomość tego, że jeżeli się mierzymy z rywalami, który gra kilka poziomów niżej, to my po prostu mamy obowiązek, żeby taki mecz wygrywać. No i też w drugiej połowie musimy szybciej ten mecz zamknąć. Wielokrotnie byliśmy już w polu karnym rywala. Też trudny mecz dla sędziego. Na pewno dużo takich stykowych sytuacji, bez waru trudno te sytuacje oceniać, ale uważam, że bardzo dobrze tym meczem zarządzał. Wtedy, kiedy trzeba było dać kartkę, dawał. Generalnie jestem pod wrażeniem tego, jak, jak to wszystko wyglądało. Otoczka, kibice, śpiewy. Na pewno na duży plus i, i też to, że przechodzimy do kolejnej rundy. Gratulacje dla wszystkich e, związanych z Wartą. E, obyśmy mieli łatwiejszego rywala w kolejnej rundzie.
Dziękuję trenerowi, dziękuję za ciepłe słowa odnośnie pomarańczowo-czarnych. Rafał, w krótkim okresie czasu kolejny dobry mecz twoich podopiecznych. Jak oceniasz postawę chłopaków w dzisiejszym meczu z zdecydowanie wyżej notowanym rywalem?
Dobry wieczór Państwu. Gratuluję przede wszystkim trenerze zwycięstwa i naprawdę przejścia do kolejnej rundy. Będę śledził uważnie, wiadomo, losy, bo po tych meczach, które oczywiście my też tutaj nie przespaliśmy tego okresu, wiedzieliśmy, z kim się mierzymy i dokonaliśmy takiej konkretnej analizy, natomiast no, wiadomo, no, gdzieś tam na pewnym etapie braku po prostu zdrowia, jeśli chodzi o tą, o tą drugą połowę, bo ta faktycznie pierwsza, szczególnie właśnie ten, ten, te schematy, które były przygotowane bardzo dobrze, to timingowo wyszło i cieszę się, że z tego jeszcze dodatkowo mamy po, takim, po takiej sytuacji rzut karny i, i bramkę. Paradoksalnie chyba ta bramka tak naprawdę za, za wcześnie dla nas wpadła, bo, bo to było dość wcześnie i to tak naprawdę zadziałało na przeciwnika jak płachta na byka. Ruszyli może nie do skomasowanych, ale ataków, ale z jeszcze większą intensywnością po prostu odbierali nam momentalnie czas i miejsce i po prostu tutaj wychodziły jakby no, brak umiejętności takich, ale tu uważam, że bardziej takich umiejętności taktycznych czy, czy intensywności taktycznej, zachowań w, i współpracy takiej dwójkowej, jak w jaki sposób zrywa się krycie, gdy przeciwnicy kryją każdy swego, powiedzmy, wysoko podchodzą z centrum. Cóż, ta przygoda dobiegła końca. Ja chciałem też chłopakom tutaj pogratulować na pewno dobrego meczu. Dali z siebie wszystko. Na pewno jestem, już się zaczynam martwić i zastanawiać nad tym, jak, w jaki sposób zregenerujemy się, bo mamy bardzo ciężki mecz na, za trzy dni na Podhalu. Zresztą trener też tutaj na Śląsku i tutaj też ze Śląskiem i tutaj też myślimy tak naprawdę mocno, żeby, żeby odbudować te siły, które, które dzisiaj na pewno dużo ich uszło z zawodników i po prostu powalczyć na Podhalu o, o, o ligowe w tej chwili punkty. Tyle. Na pewno z naszej strony tutaj będzie, będzie, będziemy walczyć po prostu o to, żeby za rok, a już chyba ku temu okazja jest za tydzień, za rok znowu dostać chociażby Wartę. Przygotujemy się może troszeczkę inaczej do tego, może będziemy mieć większe szanse na zwycięstwo.
Na pewno byłoby miło. Dziękuję obaj trenerzy do Państwa dyspozycji. Prosimy o pytania.
Może do trenera Warty. Z dobrej strony pokazał się, przynajmniej zdobywając bramkę, Wiktor Kamiński. Może pora by troszeczkę więcej szans dawać mu w spotkaniach ligowych.
No, Wiktor na pewno w tym zeszłym sezonie zderzył się trochę z taką intensywnością i siłą ekstraklasy, z racji tego, że często występował w drużynie, która imitowała naszego rywala.
To miał utrudnione zadanie podwójnie, bo mamy bardzo dobrych stoperów i Stavropoulos, Szymonowicz i w zeszłym roku głównie Robert Iwanow. No nie ułatwiali mu zadania, żeby sobie wywalczyć miejsce w składzie, ale ma świetny charakter, pracuje, robi krok do przodu. Coraz lepiej wyglądał w okresie przygotowawczym. Nie, nie zdecydowałem się, żeby Wiktora wysyłać na wypożyczenie, bo uważałem, że może być wartością dodaną, jeśli chodzi o wchodzenie z ławki. I rzeczywiście naprawdę dzisiaj dobre spotkanie. Myślę, że jeszcze dostanie swoją nagrodę i będzie zbierał minuty teraz w tej rundzie. No i zobaczymy, jak się potoczy ta jego, ta jego mm, historia związana z Wartą i ta jego przyszłość, bo uważam, że pozytywnie mnie zaskakuje. Biorąc pod uwagę ten trudny początek, który miał, to, to podoba mi się to, jaki ma niezłomny charakter, więc myślę, że, że będą z niego jeszcze ludzie.
Wiemy wszystko? Jeśli tak, to dziękuję serdecznie Państwu, dziękuję trenerom. Do zobaczenia na kolejnych meczach.
Dziękuję bardzo. Dobranoc.